Honey, you can take your hat inside your bag. The green bag. You have your hat there.
I don't need now, it's fine. We can walk, honey, in the evening we go for a walk by the sand.
Yes.
Honey, here is clean sand and clear.
Yes, it is clean. I told you.
It is good. And the lifeguard, yes. Hello, kumusta?
<laughs> Iwan mo yung tsinelas mo, be.
Different type sand of us.
Oh, iwan mo. Oh, iwan nga ni Mama, eh. Oh.
No co, Gabryś? Piasek.
Honey, he's learning to walk.
Yes, he is not used and it is maybe hot. Może piasek jest gorący?
Yes.
Yes, it is hot.
Hot. In Gdańsk, it was cold.
Yes, piasek jest gorący. Yes. Piasek jest gorący.
No, it is good massage.
Yeah, but it is hot. So in the evening he can walk on the water, near to the water. It is hot, no?
Tururut. Tururut.
Gabryś.
Tururut.
Gabryś. Gabryś. Gorąco, honey. Give him, give him slippers. It's hot, sun.
No, he can decide. He knows if it is hot for him and
No, he don't know.
he knows it. Mama will help you.
Place. That is nice, no place.
It's clean.
Czysto, pięknie.
The sand is nice.
We will be brown after few days. And there is second entrance. Maybe there's a restaurant or something. Chodź, Gabryś, no trzymaj klapka. Honey, come to the water with him. Gabryś, chodź do wody. No i księżyc. I teraz jest, w dzień jest rogalik z tamtej strony, widać? Rogalik jest centralnie na godzinę trzynastą ustawiony, księżyca. Księżyc sobie lata. No, I need to record it from that side because there is a... Gabryś, chodź! Chodź nad morze! Chodź, ale się cieszy. He's so happy. I have that shoes. I can...
You have slippers, why do you need?
Yeah, but I can walk with the sea, it's fine. They can be wet, you know, for temporary, it's fine. Ja wszedłem sobie w moich sandałach z Decathlona. Dobra woda. No, Gabryś, zobacz, jaka woda. No pięknie, synku. Not so salty like in Italy. Not so salty. Woda nie jest zbyt słona. Bardzo przyjemna będzie do pływania. Tu łódka.
Oh, I go there.
Wow!
No woda, woda ma ze trzydzieści stopni.
Wow!
Water have thirty degrees. trzydzieści stopni woda ma, elegancko. No Gabryś. Dadnij tutaj ręką, weź o taką ręką, o. Wow, but you have to, honey, remove your rings or something.
Yes, later.
You can lost. No.
And also I need to put lotion to his body.
To his body lotion, yes. So with the baby it is not that simple. No, always he should wear hat, okay? Honey?
Mm-hmm.
Always hat it's for his head. No co, Gabryś, ale fajnie, co? No, my sandals are fine. They can be wet temporary. Co to tata ma? No co to, że mama puściła? No chodź! Chodź, mama!
No, he wants to go to you.
Gdzieś do taty przyszedł, aleś ty czaderski. On go... He will be love the sea. He love the sea. On już widać, że kocha morze. Ale się ucieszył, jak zobaczył morze. Filipińczycy kąpią się w ubraniach. Dziewczyny tylko się rozbierają do strojów kąpielowych, jak sobie robią zdjęcia. O, tutaj nasz resort. Palmy.
No, no.
A gorąco. Tylko dotknąć, dotknąć torby mojej grafitowej i już gorąco.
No, wow. Kunin muna ni Mama yung slippers, oh. Walang slipper si Mama, eh, oh.
It's fine.
Kuha si Mama slipper, no, oh. Wow! Wow! Woo!
Ja na razie nie zdejmuję sandału, bo gorący piasek jest. Wieczorem będzie chłodniejszy. No chodź, chodź. No mój daj, damy buziaka tacie w morzu. W morzu buziaka. Czapeczkę ma. Czapeczkę trzymaj. No dobrze, wszystko dobrze. O tu. It's good to make video at the beginning, later we'll be sitting, no? Robimy na początek wideo, a potem się przebierzemy. Ja będę pływał. Na jedzenie jesteśmy. Jakieś tam lody sobie kupimy. We will, will buy ice cream, something.
Yeah.
No dawaj, dotykaj łodzi.
Kapeluszu to cię mało widać. Musimy tu Dominika przywieźć. Honey, this place is good. You, you are right. So even we can coming here in the future.
Yes.
Starczy tych twoich tych. Spodnie masz mokre. O, rączka. Stój tam, dasz sobie radę. No, dasz radę, będziesz mokry zaraz. <laughs> Okej. He's also wet. Nie, do mamy. Do mamy, chodź. Brzusz, brzuszek mokry. Wideo us.
Now he likes to swim.
Mainit?
Swimming with diaper.
Sarap kuya. Ay, sarap te. Hindi.
Oh, he has wet, but it's fine.
I will.
I will, I will. I will take it. Oh no, it's fine. He's also fine.
<laughs>
He loves to see.
You love, you love, you love sea?
We go, go change now.
Yeah, you can change.
No, no. Dawaj tam, tam, o tam. Daj bez buta będzie, dawaj kroka, no to nie bój się. To tak się idzie po tych kamieniach. No. Tata jeszcze ma kolackę, ale to tak. Okay, take his shoes, I take him.
Okay.
Because if you take shoes, it is... Nie, poczekaj, tata się będzie tak.
Where is his shoes?
Hey! Hey!
Excuse po. Wait muna!
Dawaj tu.